Siemanko, lecimy załadować auto w dwa miejsca. Ruszam. Drzwi zamknąłem, chłodnie nastawiłem, ale jeszcze wyłączyłem. Eee, tak jak już ma być, jeszcze raz sprawdzę, czy na pewno dobrze potem i jak będę ją włączał, e, bo już myślę, nie będę tutaj budził połowy wsi tym rykiem, bo to e, na minus dwadzieścia pięć stopni. E, I ruszamy sobie. Dwa załadunki do zrobienia. E, za Zamościem oba są. E, nie byłem w tamtym kierunku jeszcze nigdy, choć nie mam daleko przecież do Zamościa. To w Zamościu nie byłem, więc będzie ciekawie. I na pewno będzie ciasno w tych miejscach, bo to nie są jakieś miejsca takie typowe yy, przemysłówki. No u nas jeszcze cisza, spokój, bo jest czwarta trzydzieści. Także tu raczej nic nie powinno być na drodze. Nie wiem, jak tam droga będzie, bo patrzę, sprawdzam tutaj właśnie, co mi pokaże ta nawigacja, która jest tu w samochodzie. A tak to pewnie po Google będę leciał. Yy, aby tam nic takiego yy, nie było, jakichś mostów, wiaduktów, no to pewnie będzie trzeba gdzieś tam w kilku miejscach pod tonaż pojechać, no bo to, no takie tam miejsce widziałem jest, że, że na pewno tam jakiś tonaż może być. Stanąłem na chwilę, bo nie mam żarcia, więc wziąłem hot doga, kupiłem wodę i lecimy dalej. Do tej pory jechałem drogą, którą znam, no teraz już będziemy wjeżdżać na drogę, trasę, którą nigdy nie jechałem. Stąd Google odpaliłem i zobaczymy. Widziałem, że ciężarówki tamtędy jadą, więc damy radę. Zresztą tam droga wojewódzka. No i chodzi już chłodnia, bo ją właśnie odpaliłem. Ale no, więc nie ma sensu za dużo gadać, nagrywać, bo no będzie pewnie słaby dźwięk. Tutaj się jakoś podłączyć do ruchu. Pewnie cały czas będą jechali w takich odstępach.
Kieruj się na zachód.
Wąska droga, tutaj jeszcze już nie aż tak, ale był taki fragment bardzo taki, no, skoszone pobocze i było w ogóle widać ślady, że jest mokro, to tam takie właśnie mocną taką kolejnę ktoś wjechał. Ja wczoraj właśnie widziałem e, taki filmik, e, jak ciężarówka najeżdża na pobocze, bo chce tam osobówce zjechać z drogi. No i najeżdża na pobocze i było tak miękkie pobocze, że się przechyla i, i wywraca, nie? Bo tam jeszcze spadek taki rów lekki. Także już <laughs> wiedziałem, że ja nie mogę tam zjeżdżać, niech jednak osobówka zjedzie i ustąpi. No ja bym się raczej nie przewrócił, no ale tak czy siak, może ściągnąć gdzieś tam yy, w pobocze i no trzeba uważać, czasami już lepiej zatrzymać się na tej drodze nawet i niech tam ktoś ma pretensje, jakoś zatrzymać się, próbować się tam wymijać, niż yy, wsadzić się w takie bagno i kto mnie potem wyciągnie. No osobówkę to jeszcze się wypchnie. Ludzie, jakie tu są doły. Znaczy nie doły, tylko garby. Yy, osobówkę to jeszcze się wy, wypchnie, tak? A no a z tym to już problem. Trzeba było ciągnik jakiś wzywać. Dojeżdżam na miejsce, już skręciłem z drogi wojewódzkiej właśnie w taką dróżkę. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. E, chyba tu parkingu żadnego nie będzie, tylko będzie trzeba na tej drodze stać, no ale tutaj się tak stanie jakoś, żeby przejazd był, no ale zobaczymy. Zaraz y, poczekam jeszcze trochę, bo tam na ósmą miałem być, mam dwadzieścia minut i będzie trzeba się tam przejść. Tylko gdzie tu w ogóle jest wjazd? I tak to jest w nowych miejscach, to trzeba uważać, ale za mną też jakaś ciężarówka jedzie. Hmm. O, tu jest zatoczka, dobra, git. To można sobie na tej zatoczce stanąć. I tu jest wjazd. Pewnie pod rampę za dużo miejsca nie będzie, no ale jakoś damy radę. Dostałem informację, że można wjeżdżać. Tam są dwie ciężarówki, kurde, no ale zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że tam będzie miejsce, żebym ja cofnął i żeby oni potem mogli sobie swobodnie wyjechać. Mówią, że to tylko dwie palety, więc to szybko pójdzie i że niby ich nie zostawię, no to skoro tak, to próbujemy. Żeby tu nie uderzyć, tu się dokręcić.
Załadowany, dwie palety tylko i lecimy na te drugie miejsce. No i jest ciasnota. Tego GoPro tak nie oddaje, bo ma taki szeroki kąt, no ale naprawdę tu jest mało miejsca. Tamto miejsce miałem na ósmą, a to na dziesiątą. Tutaj zajeżdżam, okazuje się, że tu jednak na szesnastą. Faktycznie w komputerze mi tam pokazali, że mają na szesnastą. Jak się zwolni miejsce, no to w wolnej chwili wezmę, ale to się nie zapowiada, bo tutaj e, czekają samochody, tu miejsca w ogóle nie ma. Więc trzeba siedzieć, czuwać, jakby coś ktoś chciał wyjechać czy coś, to trzeba będzie się przestawiać. No, więc możliwe, że ja już tego miejsca nie załaduję po prostu, tak, bo ja miałem załadować dwa miejsca i już potem kto inny z tym jedzie, tak? Ale no nie wiem, jak do szesnastej, no to przecież e, tak raczej e, nie będę już ładował.
I zmieniliśmy się, bo nie załadowali do tej pory, a już przyjechał drugi kierowca, no i niby mieli go niedługo wziąć. Ale, ale jeszcze nie ładowali, no i nie było sensu, żebym ja tam po prostu z nim czekał już, więc yy, jadę do domu, ale jeszcze kawał drogi przede mną.
Bomba witaminowa, pyłek z miodem rozpuszczony w wodzie. Jest godzina siódma dwadzieścia, dzisiaj ciężki dzień, sporo pracy przy drewnie będę miał, a działam już od czwartej czterdzieści pięć. Myłem sprzęty po miodobraniu, po rozlewaniu miodu, więc trochę tego było, strasznie mi się z tym schodzi, więc posiłkuję się taką miksturką i działamy.
Trochę tego drewna jest, dwadzieścia pięć metrów, już trochę zacząłem, to jest grabina, więc twarde drewno. Trochę zacząłem, sprawdzałem, jak to będzie szło, więc tutaj leży, oporządzę pewnie to sobie, zwiozę już w miejsce docelowe, gdzie to ma schnąć i będę brał się za cięcie dopiero wtedy. Trochę jeszcze innych rzeczy mam do zrobienia,
więc dzisiaj się na pewno nie uda tego <laughs> zrobić w pojedynkę za jeden dzień.
Zanim przystąpię do cięcia, no to trzeba naostrzyć łańcuch. Żaden ze mnie fachowiec w tym temacie, ale na szczęście już jakoś tam na własne potrzeby potrafię naostrzyć. I jest to jak dla mnie sukces, biorąc pod uwagę mój brak predyspozycji do robienia czegokolwiek, dwie lewe ręce i to, że nie wiem, kilka lat temu, dwa, trzy, to bym, nie wiem, piły może nie odpalił nawet. Także Jest progres i tak, ale nie wiem, raczej nie ma sensu, żebym wam pokazywał i coś tłumaczył, bo no bo nie jestem fachowcem w tym temacie. No powiem wam, że powoli to idzie z tym drewnem, ale no to trochę jest mój błąd, że ja tak to robię w ten sposób, bo jak jest ułożone na kupie te drewno, to ono się tam klinuje, zaciska piłę często i po prostu strata czasu i czasami niepotrzebne grzanie piły. Więc na pewno gdyby było, że ktoś mi to przytrzyma, że sobie to zrzucimy, ktoś przytrzyma, żeby to się nie klinowało, Yy, więc no wtedy to by było inaczej, szybciej, lepiej, no ale tak to jest samemu i tak to jest, jak się nie myśli. Ja mam w ogóle problem z taką robotą, bo często robię to kosztem innej, ważniejszej, bo tak lubię to robić, dla mnie te, nie wiem, cięcie drewna, jakieś stworzenie, rąbanie jest tak zajęciem fajnym, <laughs> tak lubię to robić, no bo tam za bardzo głowa się nie męczy, raczej głowa odpoczywa, tak? A, a ciało się męczy, więc fajnie. I, i lubię to robić, więc często naprawdę olewam coś, co powinienem zrobić i, i robię to. I to jest akurat złe, bo zaniedbuję coś, co jest dużo ważniejsze, a idę sobie rąbać drewko, nie? Więc no to nie jest dobre. To jest takie pójście, no lenistwo po prostu, tak? Bo powinieneś zrobić coś, wiesz, że powinieneś to zrobić, ale tutaj sobie pójdę i znajduję wymówkę, że trzeba porąbać drewko, które można porąbać i za tydzień, i za dwa, tak? Mimo że no wiadomo, schnie i tak dalej, ale no wiadomo, o co chodzi.
Przyszły mi etykiety, więc robię zdjęcia i wrzucam na sklep.
Tak się prezentuje na stronie. Nawet jeśli nie chcecie kupić miodu, to zachęcam Was do odwiedzenia strony, sprawdzenia, czy wszystko działa. Może mi coś doradzicie, co mogę poprawić. Link w opisie. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się i cześć.